Witam Państwa, nazywam się Małgorzata Rusiłowicz. Wspólnie z panią Anną Janiną Klozą prowadzimy warsztaty w Filharmonii i Operze Podlaskiej. W każdy piątek po próbie generalnej odbywają się warsztaty, które mają przygotować młodzież i dzieci do odbioru musicalu Korczak, którego premiera odbędzie się we wrześniu. Natomiast my z panią Anną zajmujemy się warsztatami dotyczącymi dziedzictwa żydowskiego.
Żydzi przybyli do Polski już w XI wieku, do Krakowa. Pierwsi Żydzi zamieszkiwali Kraków. Nasze warsztaty podzieliłyśmy na 5 modułów, z których każdy, myślę, że jest bardzo ciekawy i można wybrać, czy młodzież uczestniczy w próbie, a później ma warsztaty i pracuje również z wystawą, czy tylko bierze udział w samych warsztatach dotyczących historii, kultury, dziedzictwa przede wszystkim Żydów polskich. Wystawa jest poświęcona Żydom polskim i sam tytuł Przybyli, odeszli, są Żydzi polscy właśnie o tym mówi. Także my zwracamy uwagę na dorobek kulturowy, na ich wkład w kulturę naszego kraju, pracując różnymi aktywizującymi metodami, wykorzystując prezentacje multimedialne i również można wziąć udział w zajęciach plastycznych, gdzie dzieci przygotują elementy związane z kulturą żydowską, czy to menorę, czy mezuzę, czy hamsę, pracując różnymi technikami.
Jak mamy kipę na głowie i coś źle pomyślimy, to to do Boga nie dojdzie, bo mamy izolator. Dobry pomysł, co? Przydałaby nam się taka kipa.
Są to oryginalne filakterie albo też tefilin. Nazwy są trudne, bardziej w Polsce używamy nazwy filakterie. Dwa pudełeczka, w których ukryte są fragmenty z modlitwą. Jedno pudełeczko nakładamy na głowę. I teraz w ogóle po co one są i dlaczego są zakładane na głowę? Wiarę postrzegamy rozumowo, czyli rozumiemy, co jest napisane w Torze czy też w Talmudzie, a więc rozum nas prowadzi, jeżeli chodzi o poznawanie wiary i Boga, ale gdy dotkniemy ten element, to również ta lewa ręka jest najbliżej serca, czyli również wiarę postrzegamy sercem, emocjonalnie, kierujemy się sercem. I często Żydzi z Polski, Hasydzi, modląc się, oni tak bardzo się kiwają, co można zauważyć też pod ścianą płaczu, że się tak bardzo kiwają również w synagodze. Filakterie służą też po to, żeby nie dotykać świętego miejsca swoim ciałem, czyli między innymi pełnią też funkcję zabezpieczającą.
Nazywam się Bożena Bieryło, reprezentuję Gminny Ośrodek Kultury w Turośni Kościelnej. Odwiedziliśmy Operę i Filharmonię Podlaską z grupą dzieci właśnie z Turośni Kościelnej. W trakcie dzisiejszego koncertu oraz warsztatów poświęconych judaizmowi. Mam nadzieję, że dzieci zapoznały się z olbrzymią wiedzą, olbrzymią praktyką, obyczajami, tradycją oraz wszystkim, co jest związane z religią żydowską. Mam nadzieję, że jest to doskonała lekcja socjologii, psychologii i religioznawstwa.
Gdzie modlą się Żydzi? W synagodze. W synagodze. Jak się nazywa święta księga Żydów? Tora. Tora. Co wieszają na drzwiach, czego dotykają, jak wchodzą do domu się modlić? Menory. Mezuza. A świecznik, który stał w świątyni jerozolimskiej, jest w każdym domu i w synagodze? Menora. Ile ramion ma menora? 7. A Hanukija? 9. Dobrze, a jakie święto obchodzą Żydzi w piątek i w sobotę? Szabat. Dobrze.
A jeszcze jedno trudne, a co to jest bima?
Środek synagogi, podwyższenie w synagodze. Dobrze, bardzo Wam dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Duże brawa za przygotowanie do układu.
Zapraszamy szkoły do udziału w próbach otwartych i warsztatach. Informacje dotyczące warsztatów dostępne są na stronie internetowej Opery i Filharmonii Podlaskiej w zakładce Edukacja muzyczna.